W sobotę 21 listopada w Mikołajkach odbyła się gala Osobistości i Sukcesy Warmii i Mazur. Była to pierwsza edycja uroczystego wręczenia nagród czołowym osobistościom związanym z regionem.
Robimy tę galę w najpiękniejszym regionie Polski i wiem coś o tym, bo sam jakoś jestem związany, tak myślę, że jestem związany z Warmią i Mazurami, bo kiedyś przez wiele lat miałem piękny pensjonat, że tak powiem, koło Kruklanek. I taka inicjatywa, właśnie organizowanie takiej gali, nagradzanie firm, które odniosły sukces i osobowości, które, że tak powiem, swoją postawą zasługują na to wyróżnienie, wydaje mi się, że jest bardzo na miejscu i cieszę się, że robimy to po raz pierwszy i mam nadzieję, że będziemy się rozwijali.
Wyróżnienia zostały przyznane w kilkunastu kategoriach, nie tylko osobom aktywnie działającym w województwie warmińsko-mazurskim, ale i tym, którzy na co dzień podkreślają swój związek z regionem.
Dla mnie to oczywiście jest wielki zaszczyt, ale też i podwójna przyjemność, bo identyfikuję się bardzo z miejscem urodzenia, Olsztynem. I zdaję sobie sprawę, że trochę z tej racji, że przynależę do tych ziem, dzisiaj mogę być nagrodzona. Kocham te strony. Wychowałam się między dwoma jeziorami, Krzywym i Ukiel. Między tymi jeziorami spędzałam też wolny czas.
Znana aktorka i piosenkarka podkreśliła w rozmowie z nami, że jest z krwi i kości olsztynianką i za każdym razem wraca tu z przyjemnością.
Powinno się wracać do korzeni. Powinno się wracać do miejsc, w których się wyrosło. Pewnie gdybym urodziła się w innym miejscu, nie byłabym tą samą Izą.
Z nieopuszczającym go poczuciem humoru statuetkę odebrał aktor Jerzy Bończak.
Wiemy wszyscy, że zadebiutował pan na deskach Olsztyńskiego Teatru Jaracza. Dzisiaj zdobywa pan nagrodę osobowości i sukcesy Warmii i Mazur. Czy spodziewałby się pan takiego obrotu sprawy?
Nie. <laughs> Nie, no oczywiście, że nie, dlatego że jednak jestem bardzo związany z Warszawą, chociaż muszę powiedzieć, że 50% swojego życia od 20 lat spędzam właśnie tutaj na Warmii, nie na Mazurach, tylko na Warmii, ale to jest ta sama kraina najpiękniejsza na świecie.
I nie spodziewałem się, jak w momencie, kiedy otrzymałem telefon z taką informacją, bardzo się z tego powodu ucieszyłem i w te pędy przyjechałem do Mikołajek.
Organizatorzy postanowili docenić także lokalnych samorządowców. Wśród nich znalazł się marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, który z dumą przyznał, że w regionie nie brakuje nam osobistości i mamy kim się pochwalić.
Szereg ludzi, autorytetów, którzy w różnej dziedzinie życia zafunkcjonowali krajowo, a nawet światowo, mieszka bądź jest związane z Warmią i Mazurami. To jest sprawa bardzo istotna, bardzo ważna, bo to jest taka naturalna i promocja, ale też pokazywanie, że mamy tutaj źródło tych charakterów, tych osobowości, które świadczą bardzo mocno, bardzo istotnie, reprezentując nasz region. Jest to dla nas chluba i zaszczyt.
Podczas gali Osobistości i sukcesy Warmii i Mazur nagrodzone zostały także firmy i instytucje, które poprzez swój sukces biznesowy mają ważny udział w promocji regionu. Między innymi agencja eventowa Bartbo, Pałac Pacułtowo, Port Lotniczy Warmia i Mazury czy wydawnictwo Made in Warmia and Mazury. Jak zapowiadają organizatorzy, to w naszym regionie pierwsza, ale nie ostatnia edycja tej imprezy.